Startujemy z rajdem Barbórka. Tym razem to już 61. edycja. W tym roku pierwszy odcinek to Bemowo, ale bywało również na Żeraniu. Ta piękna Sierra przypomina mi czasy, kiedy w tym rajdzie startował Bubel, czyli oczywiście Marian Bublewicz. Tak piękne auta jak to Quattro to oczywiście rajdowe legendy.
I oczywiście Lancia Delta Integrale, marka Lancia najbardziej zasłużona w rajdach ever.
Oj, chyba się wielu naraziłeś, na przykład właścicielom Subaru.
Mówiłem o marce Lancia, a nie Lancia Integrale. Do tego dochodzi Lancia Fulvia, Lancia Stratos, Lancia 037, której nigdy nie mogę zapamiętać.
Ford Escort to też zacne, zasłużone auto rajdowe. A to auto mi się nie kojarzyło z rajdami w ogóle. Przedziwny Talbot Horizon.
Bo ty, Maciuś, za młody jesteś. Ja pamiętam te samochody, jak się ścigały na trasach rajdów, ale już ten na pewno był w twojej pamięci.
A to auto pamiętamy wszyscy. Bardzo ładna łada. A to są dwie legendy. Rajdowa legenda Toyota Celica z Maćkiem Sławskim jako pilotem Kalitowicza. A ja z Bartkiem Kowalskim czekałem na wyniki, żeby dowiedzieć się, czy zakwalifikował się na karową.
Sekundy przewagi miałeś. No drugi jesteś, drugi.
Chyba wygraliśmy.
Co?
Chyba wygraliśmy.
Jesteś drugi w klasyfikacji.
Było dobrze. Było trochę za szybko w jednym miejscu, ale wygraliśmy. Walczyliśmy do końca. Mieliśmy 0,8 sekundy różnicy i walczyliśmy o karową. Na to wychodzi, że wygraliśmy, także
Sekundy miałeś przewagi nad Konarzewskim, tak?
super. Super.
Jak wyniki?
No, czekamy jeszcze na oficjalne potwierdzenie. Znaczy, oficjalnie wiemy, że Bartek jest drugi, ale jeszcze poszli tam do biura się upewnić, że nic się nie zmieniło, więc będzie jechał Karową.
Czyli Karowa go czeka.
Tak, Karowa powinna go czekać.
Ten ultramocny Nissan GTR oczywiście Barbórki nie jechał, ale ciekawe, jakby sobie poradził na Karowej. Absolutnie kultowym odcinkiem tego rajdu jest Karowa, czyli jak mawiał nieodżałowany Szaja, pani Karowa. W tym roku Barbórkę zdecydowanie zdominowały Skody.
Pierwsze miejsce na Skodzie Fabii zdobyli Marczyk i Gospodarczyk.
W sumie przejazd całej Karowej zapewnił Bartkowi 33. miejsce w całym rajdzie.
W sumie to Bartek miał trzecie miejsce w kategorii BMW.
Można rajdy kochać albo ich nie lubić, ale Karowa jest na pewno kultowym odcinkiem specjalnym.
61 lat wybierałem się na ten rajd i dopiero w tym roku byłem pierwszy raz. To naprawdę niezła impreza.